Siemanko widzowie, witajcie w bazie. Miejsce dla Kuby, mojego kolegi. On dołącza do naszej wioski. Jesteśmy dzisiaj z moim bratem, ale ogólnie on tutaj później przyjdzie. Witajcie na ławeczce. Ach. Jest wszystko dobrze. Pewnie zauważyliście pewne zmiany, jak tutaj szedłem. Okej. Nara baza. I zobaczcie sami. Czy to jest piękne. Tu jest nowy domek. Domek mojego brata. Jeszcze nie jest wykończony. Widać, że to same patyki gołe, nie to co tutaj zielone. I tam też. Tu jest w sumie kowal. Tak się on prezentuje. O! Tutaj w środku jeszcze mamy porobione. Że oho, ho. Tutaj są noże. Jest ostra dzida. Taka. Tu sobie co spawam. Łopatka stoi. Kilofy. Te kilofiki pięknie. Oczywiście mamy nożyk, nożyk, klucz. To jest klucz do roboty. Nie dla ciebie, drogi widzu. Otóż tutaj mamy jeszcze sklepik. Zielenina. Bardzo warty przedmiot. Tak się prezentuje. Jest to bardzo warty przedmiot. Wiele rzeczy. Są tutaj bronie. Nie wiem, co to jest. Ja tego nie robiłem. To jest nóż na sprzedaż jeden. Tutaj też taki szpadelek. No i tajemnicze pudełko. Z kluczem. Klucz też tajny.
Klucz trzeba kupić za pięć diamentów. Prawdę mówię wam. Wartości. No i tutaj wszystkie bronie. Prawie wszystkie. Tutaj jeszcze Kazik miał. Miał kosę. Mój brat miał kosę. Gdzie ona? Ale kurde, nie wiem, gdzie ona jest. Ale jest nożyk. Tak się prezentuje. Mamy różne, różne, różne rzeczy. I przedstawię wam miejsce tajemnicze. O, tu jest mój nożyk. Nożyk w sumie Kazika. Taka kosa. Patrzcie. Mamy miskę. Tak się prezentują jakieś druty. Tutaj mamy miecz. Nie pokażę go do końca, bo mam zaostrzoną końcówkę. Dobra. Chłopaki powinni przyjść. Dobra, jednak nie przyjdą. Baza mojego kolegi. Próbujemy ją jeszcze wykończyć tutaj. Taki fajny schoweczek. No tutaj ścianka do wykończenia ogólnie. Tak to wygląda. Tutaj już jest w sumie trochę wykończona nawet. Tu z tej strony tak samo widać. Tu chce mój, mój ten kolega też mieć bazę. Tu jest baza dla Kuby. No nie wiem, czy tak bardzo chcę ją pokazywać. A teraz Survival Minecraft. <laughs> Minecraft. Minecraft, Minecraft. Masz kamień głupi. <laughs> X D gówno, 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 gówno. Patrzcie.
Kłopoty robię. Co ja tutaj odwalam? Manianka. Dobra. Farma. No, farma dosyć niezła. No. W sumie jest nieźle. Tu była następna baza. Tak ona wygląda. Ale kiedy się trzymali się? Oj, chyba idą. Dobra. Ogólnie.